Witamy w kolejnym odcinku podcastu Wojenne Historie. Witają Was Kamil Kawalec
I Norbert Bączyk. Druga wojna światowa była największym oraz najkrwawszym konfliktem w dziejach. Na bazie wielu lat własnych badań naukowych, wertowania tysięcy stron zarchiwizowanych meldunków wojskowych, wreszcie publikowania książek i artykułów, staramy się przybliżać szereg zagadnień związanych z tą okrutną wojną, a także obalać wiele mitów.
Jeżeli podoba się Wam nasz podcast, możecie wesprzeć nas wpłatą w serwisie Patronite pod adresem patronite łamane na podcast Wojenne Historie. Norbert, proponuję, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o jednym z wątków Powstania Warszawskiego. Powstanie Warszawskie jest tematem, w którym jesteś jednym z największych w Polsce specjalistów i chciałem poruszyć temat strat, ale strat Niemców w Powstaniu Warszawskim. Dlaczego Niemców? No bo o Polakach wiemy ogólnie w Powstaniu bardzo dużo. Natomiast ta druga strona nie jest znana, nie, nie daje nam też pełnego obrazu powstania. A co do samych strat, to już co publikacja, to inne dane. Co, co wiemy o tych stratach?
Jeśli chodzi o badanie strat niemieckich w Powstaniu Warszawskim, no to jest to projekt, w którym w mniejszym czy bardziej większym stopniu jestem zaangażowany od kilkunastu lat, a, a tak naprawdę podstawowe efekty badań to opublikowałem już jedenaście lat temu, więc tutaj można powiedzieć, że, że, że przewertowało się troszkę tych niemieckich dokumentów i zrobiło się to i krytyki źródeł. No, wbrew pozorom wiemy o nich bardzo dużo, ale można by powiedzieć nieco ironicznie, że jest to wiedza zarezerwowana wyłącznie dla specjalistów. I tak, dla bardzo wąskiego grona niestety specjalistów, bo przeciętny historyk Powstania Warszawskiego o stratach niemieckich nie wie nic.
Dla bardzo wąskiego grona.
Mamy dokumenty, które nie pasują do narracji, one niech sobie będą, ale one będą znane tylko historykom w jakichś tam publikacjach, najnowsze dzieje Polski, bo to o tym mówię, w pięćdziesiątym siódmym roku to się ukazało. To będą wiedzieli tylko jacyś tam historycy.
Czyli prawda jest tak naprawdę wiedzą tajemną tutaj.
Tak, prawda, nie tylko w tej dziedzinie jest wiedzą tajemną. Nawet powiedziałbym tak, nie tajemną, bo to nie jest tak, że ktoś to ukrywał.
<laughs> A z czego to wynika?
To przede wszystkim wynika z braku badań. To wynika również z tego, że tego rodzaju informacje są rozproszone. Ale wrócę jeszcze na chwilę do tego, co powiedziałeś, że o Powstaniu Warszawskim z polskiej strony wiemy bardzo dużo. No po prostu się z tobą nie zgodzę. Panuje przekonanie, że o stronie polskiej w Powstaniu Warszawskim wiemy bardzo dużo, ale to również jest mit i nieprawda, bo my o Powstaniu Warszawskim wiemy bardzo mało. Zastraszająco często mało. Mamy olbrzymie białe plamy o Powstaniu Warszawskim jako takim, o wydarzeniu historycznym i o jego aspektach szczegółowych, łącznie z tym, że dzisiejszy temat, tak jak wspomniałeś, będziemy poświęcać stratom niemieckim, ale kwestia strat polskich w Powstaniu Warszawskim jest w gruncie rzeczy bardzo zmitologizowana, dlatego że znajdziesz nawet informację o dwustu pięćdziesięciu tysiącach ofiar bezwzględnych, czyli zabitych w Powstaniu Warszawskim. W współczesnych publikacjach to nagle potem zaczyna spadać z dwustu do dwustu tysięcy, potem do stu osiemdziesięciu tysięcy, potem do stu pięćdziesięciu tysięcy. Z imienia i z nazwiska tak naprawdę jest dzisiaj poznanych mniej więcej sześćdziesiąt pięć tysięcy ofiar. Paradoksalnie w czterdziestym piątym, czterdziestym szóstym, kiedy zaczęły pojawiać się pierwsze jeszcze bardzo takie dalekie od szczegółowych informacji o stratach, to mówiono, że w Powstaniu Warszawskim zginęło pięćdziesiąt tysięcy ludzi po stronie polskiej. Też trzeba sobie zdawać sprawę, że ta liczba oscylująca między siedemdziesiąt pięć tysięcy a sto tysięcy jest prawdopodobnie najbliższa prawdy. Natomiast funkcjonująca w literaturze sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt tysięcy, dwieście dwieście pięćdziesiąt tysięcy ofiar, no tak naprawdę opiera się na P R L-owskiej propagandzie. Znaczy myśmy w czasach P R L-u potrzebowali jak najwięcej ofiar. To znaczy im bardziej Polska na arenie międzynarodowej mogła pokazać się jako najbardziej skrwawiona ofiara drugiej wojny światowej, tym dla władz było lepiej. Dlatego, że to kwestia była odszkodowań, to była kwestia wskazania, jakie mamy zniszczenia i tak dalej. No, nikt nie kwestionuje tego, że byliśmy ofiarą drugiej wojny światowej, natomiast no, władzom nie zależało na szukaniu prawdy. Uprawiały swoją ówczesną wersję polityki historycznej i stąd na przykład mit sześciu milionów zabitych Polaków w drugiej wojnie światowej. A wspominam o tym wszystkim, bo to bardzo się koreluje ze stratami Niemców w Powstaniu Warszawskim, bo to wszystko było robione według jednego schematu. Czy na przykład wiesz, dlaczego panuje przeświadczenie, jakoby zginęło sześć milionów Polaków w drugiej wojnie światowej? To już ci odpowiem.
Mm.
Dlatego, że ówczesne już publikacje podawały, że zginęło w czasie drugiej wojny światowej sześć milionów Żydów.
No tak podejrzewałem, że to jest mocno skorelowane.
Więc tak, więc chodziło o to, żeby pokazać, że Polaków zginęło jeszcze więcej. Stąd wymyślono po prostu liczbę sześciu milionów, tam osiemdziesięciu tysięcy ofiar narodowości polskiej, które zginęły w drugiej wojnie światowej, która jest liczbą całkowicie nieprawdziwą. To samo obserwujemy w przypadku Powstania Warszawskiego, dlatego że w P R L-u obowiązywała narracja, którą dzisiaj powiela niestety również wielu historyków współczesnych, czy historyków zachodnich, którzy korzystają z książek, które niewiele mają wspólnego z pracą na źródłach. Nie jest sztuką napisać kolejną książkę, przepisując kilka wcześniejszych książek. No ale wracając jakby tutaj do tych strat. W okresie P R L-owskim do literatury wprowadzono liczbę siedemnastu tysięcy zabitych Niemców.
No a skąd w takim razie ta liczba? Dlaczego siedemnaście, a nie dwadzieścia, żeby zaokrąglić?
Znaczy, żeby być bardziej precyzyjnym, to siedemnaście tysięcy zabitych Niemców jeszcze rozdzielano na dziesięć tysięcy zabitych i siedem tysięcy zaginionych, ale czytaj zaginionych jako zabitych. A dlaczego? Dlatego, że według ówczesnych, nieścisłych, ale zbliżonych do rzeczywistych strat, podawano, że Armia Krajowa, czy w ogóle szerzej powstańcy, bo w Powstaniu Warszawskim walczyła nie tylko Armia Krajowa, także wiele innych organizacji konspiracyjnych, ale zasadniczo to były straty na poziomie piętnastu do szesnastu tysięcy zabitych powstańców. W P R L-u była taka narracja, że nawet jeżeli przegrywamy, czy to był rok trzydziesty dziewiąty, czy to nawet było Powstanie Warszawskie, które z jednej strony było zohydzane w P R L-u, ale z drugiej strony Polak zawsze musiał być tym fighterem, który nawet jeżeli przegrywa, to przegrywa dzielnie i wcześniej zanim zginie, to położy wiele, wielu wrogów. I skoro wiedziano, że to jest piętnaście szesnaście tysięcy zabitych powstańców, to Niemców musiało być więcej. Nie można było zrobić tak, że Niemców zginęło mniej i wymyślono liczbę siedemnastu tysięcy. Bardzo sprytnie ją wymyślono, bo włożono ją w usta S S Obergruppenführera Ericha von dem Bacha, który rzekomo w czterdziestym siódmym roku miał zeznać, że zginęło właśnie tych siedemnastu tysięcy Niemców, a dziewięć tysięcy miało być rannych. Znaczy to włożono mu w usta, on prawdopodobnie nigdy tego nie zeznał.
To może tylko jeszcze powiedzmy słuchaczom, którzy nie wiedzą, kim był Erich von der Bach.
To S S Obergruppenführer Erich von dem Bach, generał S S, dowódca sił pacyfikujących Powstanie Warszawskie.
Czyli na, najlepiej zorientowany człowiek co do tego, ilu ludzi mu zginęło.
I tak i nie, ale o tym za chwilę. On wiedział, ilu ludzi mu zginęło, ale to nie znaczy, że był najlepiej zorientowanym człowiekiem. Ale o tym za chwilkę. Dlatego wspomniałem o tych sześciu milionach zabitych Polaków w drugiej wojnie światowej. W P R L-u musiało nas zginąć więcej niż Żydów. No więc skoro Żydów wiedziano, że zginęło sześć milionów, to nas zginęło sześć milionów osiemdziesiąt tysięcy. Tutaj mam tak samo, skoro zginęło szesnaście tysięcy powstańców, no to musi zginąć siedemnaście tysięcy Niemców. I to jest po prostu fałsz. I w wielu książkach, które dzisiaj weźmiesz, wydanych po osiemdziesiątym dziewiątym roku, czy wydanych na Zachodzie, Będziesz miał tych siedemnaście tysięcy Niemców, tak dokładnie dziesięć tysięcy zabitych, siedem tysięcy zaginionych i jeszcze dziewięć tysięcy rannych, dwadzieścia sześć tysięcy. Czyli tak naprawdę więcej niż von dem Bach miał żołnierzy. Oczywiście w jednej chwili, bo on dostawał uzupełnienia, jego grupa korpuśna się zmieniała. Ale mamy tutaj sytuację całkowitego fałszu. Ten fałsz pojawił się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. W czterdziestym siódmym roku potrzebowano takich liczb i, i te liczby się znalazły. Tylko że mamy oryginalne niemieckie dokumenty i my możemy zweryfikować tą liczbę, tylko musimy do nich zajrzeć.
No właśnie, w takim razie, czy to jest taki problem, Norbert? Zajrzeć do tych dokumentów. Dlaczego mówisz, że, że, że po prostu tak się nie dzieje? Czy wszystkim dalej zależy na tej liczbie siedemnastu tysięcy, czy po prostu przyjęto to, że to na pewno były rzetelne badania?
Niektórzy zaglądają w sposób wybiórczy, inni starają się być rzetelni, to było bardzo różnie, ale pojawiła się druga liczba w ostatnich latach. tysiąc pięćset zabitych Niemców.
Czyli ktoś zajrzał do tych dokumentów.
I tak, i nie. <laughs> Dlatego, że wzięto dokument von dem Bacha, który po prostu melduje straty, jakie poniósł Powstanie Warszawskim. I rzeczywiście von dem Bach pisze, że ma tysiąc pięćset zabitych i ponad osiem tysięcy rannych. Jest to meldunek z października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dla Himmlera.
No dobrze, dlaczego mówisz, że to nie, nie są do końca rzetelne badania?
Już odpowiadam, tylko najpierw jeszcze jedna dygresja. Dzisiaj jest troszkę tak, że powstanie warszawskie wciąż budzi silne emocje. No, trudno się dziwić, to jest dla naszej historii naszego kraju bardzo ważne wydarzenie, które budzi silne emocje pozytywne lub negatywne. Często jest tak, że autorzy, którzy chcą, powiedzmy, pokazywać powstanie warszawskie w jak najlepszym świetle, przytaczają tą nieprawdziwą liczbę siedemnastu tysięcy zabitych Niemców, no bo ona w jakiś sposób osładza klęskę, którą ponieśliśmy. To szesnaście tysięcy zabitych powstańców, to siedemdziesiąt pięć do stu tysięcy zabitych cywili. Właściwie największa klęska polska w drugiej wojnie światowej jednostkowa, co do liczby ofiar. Natomiast przeciwnicy powstania rzucają te tysiąc pięćset. Ani jedni nie są w prawdzie, ani w drudzy nie są w prawdzie, jeśli chodzi o dokumentację. Tutaj decydują emocje. Ktoś coś lubi lub ktoś czegoś nie lubi. Coś dla kogoś jest pozytywne albo negatywne. Historyk tak naprawdę powinien się tego wyzbywać. Powinien szukać obiektywnej narracji na podstawie źródeł, a jeżeli nie może jej znaleźć, to uczciwie powiedzieć, no nie znalazłem dokumentów, nie mamy danych, nie możemy się tak naprawdę precyzyjnie wypowiedzieć.
Ale my mamy.
Rzeczywiście dokument von dem Bacha jest oryginalny i też zwróć uwagę na, na różnicę. Rok czterdziesty czwarty. Erich von dem Bach w oficjalnym dokumencie dla swojego zwierzchnika, samego Heinricha Himmlera, melduje mu dokładnie. Mam tysiąc pięćset dwudziestu sześciu zabitych i czterdziestu czterech ob-, obcokrajowców. Ci obcokrajowcy to chodziło mu o kozaków. Tylko i wyłącznie o kozaków. I mam osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt sześć rannych i sto siedemdziesiąt osiem rannych kozaków, razem dziewięć tysięcy dziewięćset czterdzieści czterech zabitych i rannych. I to jest oficjalny raport von dem Bacha. I to jest dokument historyczny. Problem leży w tym, iż zasadniczo von dem Bach zameldował prawdę, ale S S Obergruppenführer von dem Bach był dowódcą niemieckiej grupy pacyfikującej Powstanie Warszawskie, ale nie był jedynym ośrodkiem decyzyjnym niemieckim w czasie Powstania Warszawskiego. I tu dochodzimy do problemu zrozumienia w ogóle struktury niemieckich sił okupacyjnych. Myślę, że to jest temat ciekawy na jeden z podcastów osobnych. Niemiecka struktura władzy w czasach nazizmu była równoległa. Istniało wiele równoległych instytucji, które nie miały ze sobą wiele wspólnego i funkcjonowały jako udzielne królestwa, niezależne od siebie. Innymi słowy, von dem Bach dowodził częścią Niemców, którzy pacyfikowali powstanie. I tu znów dygresja. Niemców. No bo co to znaczy Niemców? Ponad połowa tych ludzi, którzy zginęła i została ranna w Powstaniu Warszawskim, a nosiła niemieckie mundury, nie była Niemcami. W Powstaniu Warszawskim walczyły właściwie wszystkie narody europejskie, bo po stronie niemieckiej zginęło nawet czterech Norwegów. Pomijam Łotyszy, Ukraińców, Rosjan, Białorusinów, bo ci walczyli całymi batalionami i pułkami. Byli Niemcy, Austriacy oczywiście, ale zdarzali się Francuzi, Holendrzy, Norwegowie, już wspomniałem, Duńczycy, Szwedzi, Chorwaci. Mieliśmy nawet Włochów po stronie niemieckiej i to nawet nie żołnierzy, tylko pomocniczą służbę do ładowania bomb na Okęciu pod sztukasy. Wschodnio-muzułmański pułk S S, Azerbejdżanie. Tu właściwie były wszystkie narody Związku Radzieckiego, jak to się wówczas mówiło. Nawet Mongołowie. Jeżeli jeszcze uwzględnimy to, że przecież po naszej stronie walczyli, walczył nawet Japończyk, pomoc niosło nam lotnictwo amerykańskie czy z Republiki Południowej Afryki, no to powstanie warszawskie było prawdziwą wieżą Babel. Po stronie niemieckiej ponad połowa zabitych to nie byli Niemcy. Bardzo dużo Łotyszy, bardzo dużo Rosjan, Ukraińców, Białorusinów. Więc to też musimy pamiętać. Więc kiedy mówimy Niemcy, to tak naprawdę mówimy hitlerowski aparat sił zbrojnych.
To w takim razie kto oprócz von dem Bacha miał jeszcze do dyspozycji siły pacyfikujące powstanie?
No, sam von dem Bach tak naprawdę pacyfikował powstanie przez miesiąc, od połowy sierpnia do połowy września. On wtedy był dowódcą większości sił w Warszawie. Niezależnie od tego, przez pierwsze dwa tygodnie sierpnia funkcjonowała tu wojska komendantury miejskiej, która potem została podporządkowana von dem Bachowi. Ale znów, w drugiej połowie września, kiedy linia regularnego frontu znalazła się na linii Wisły, von dem Bach musiał tolerować równoległe dowództwo wojsk lądowych w postaci dowództwa Korpusu Pancernego i te siły nie podlegały von dem Bachowi. Siły Luftwaffe, bardzo liczne na terenie Warszawy, nie podlegały von dem Bachowi. Były jeszcze jednostki innych, mniej istotnych formacji, na przykład wojska budowlane, które podlegały pod jeszcze inne sztaby.
Czyli chcesz powiedzieć, że było tu wszystko.
Wiele
Wszystko, co, co Niemcy mogli tutaj zgromadzić, było.
Tak, to był tygiel i no, to trzeba wiedzieć o niemieckiej armii, kiedy próbuje się opisać pojęcie niemieckich strat w Powstaniu Warszawskim. No i w Warszawie było kilkanaście tysięcy niemieckich cywilów. No była też organizacja partyjna N S D A P i ramię zbrojne S A. Zresztą tuż przed powstaniem do miasta wycofano oddziały żandarmerii, wiele oddziałów tyłowych ze wschodnich powiatów dystryktu warszawskiego. Będziemy mieli w Powstaniu Warszawskim na przykład Gestapo z Garwolina będzie pacyfikowało Powstanie Warszawskie w sierpniu i wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. O czym kiedyś może powiemy również w osobnym podcaście. No mamy Polaków po stronie niemieckiej, którzy również pacyfikują Powstanie Warszawskie. To jest w ogóle temat na osobne zagadnienie, ale tak, byli też uzbrojeni Polacy, którzy pacyfikowali Powstanie Warszawskie i nie mam tu na myśli jakichś przypadkowych Volksdeutszy.
Jak państwo słyszą, Norbert naprawdę dużo o tym wie.
Ale skupmy się w takim razie na tych stratach. Jacy żołnierze oprócz żołnierzy dowodzonych przez von dem Bacha, czy też w uproszczeniu, Niemcy ginęli w powstaniu?
No, przede wszystkim y, ginęli żołnierze wojsk lądowych z oddziałów frontowych, a to jest głównie druga połowa września, a to wbrew pozorom jest dosyć istotne, bo oni spacyfikowali i Żoliborz, i Mokotów, i częściowo Powiśle. A
Czyli mówimy o dywizji Hermann Göring i dwudziestej piątej Dywizji Pancernej.
Pomówimy i o dziewiętnastej Dywizji Pancernej, i o dwudziestej piątej Dywizji Pancernej, i o Dywizji Hermann Göring, i o setkach pododdziałów samodzielnych, które tutaj wa- walczyły. No, tymi wojskami nie dowodził von dem Bach, absolutnie.
I tymi wojskami nie dowodził von dem Bach.
Mówimy o żołnierzach Luftwaffe, którymi również nie dowodził von dem Bach. Mówimy o oddziałach komendantury, którymi częściowo nie dowodził von dem Bach. I tutaj dochodzimy do, do clou. Jeżeli ktoś widział dokument Bacha dla Himmlera, gdzie on podaje te tysiąc pięćset, dokładnie tych tysiąc pięćset dwudziestu sześciu zabitych i, i czterdziestu czterech kozaków, to w tym załącznikach do tego dokumentu jest napisane, jakie oddziały uwzględnił w swoich stratach. To pozwala nam stwierdzić, że wspomniane przez ciebie dywizje absolutnie nie figurują. Oprócz dwudziestej piątej Dywizji Pancernej, która bardzo krótko podlegała von dem Bachowi, to pozostałe jednostki nie figurują, bo one nie składały meldunków do von dem Bacha. To jest tak
No właśnie, Norbert, nie trzymajmy już naszych słuchaczy może w dużej niepewności. Jaka jest cyfra, do której udało ci dotrzeć, wertując wszystkie niemieckie dokumenty?
z oczywistych dla każdego historyka faktów, iż nie wszystkie dokumenty się nam zachowały, szczegółowej liczby co do człowieka nie możemy podać, dlatego że musielibyśmy jeszcze uwzględnić również ludność cywilną niemiecką, rannych w szpitalach, wiele różnych czynników. Niemniej ogólny rząd wielkości jest oczywisty. Ogólny rząd wielkości to jest trzy tysiące zabitych. Wszystkich.
Czyli nie tysiąc pięćset, nie siedemnaście tysięcy, a trzy tysiące.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Meldunek Bacha obejmuje mniej więcej pięćdziesiąt procent ofiar niemieckich, czy też hitlerowskich w Warszawie. Niemcy mieli w Powstaniu Warszawskim około, mówimy o rządzie wielkości, około trzech tysięcy zabitych i około dziesięciu tysięcy rannych. No tak naprawdę kłamstwo z czterdziestego siódmego roku było absurdalne. No bo jak można mówić, że zginęło dziesięć tysięcy Niemców, a dziewięć tysięcy było rannych? Na wojnie na ogół jest to tak, że na jednego zabitego przypada trzech lub czterech rannych, a nie tak, że zabitych jest więcej niż rannych. A jeszcze już tych zaginionych siedemnaście tysięcy do dziewięciu, dwa do jednego stosunek zabitych i zaginionych do, do rannych. No, no w żadnej bitwie czegoś takiego nie było. No chyba że w starożytności, kiedy jedna armia przegrała i została w całości wybita w czasie ucieczki przez drugą, ale nie w warunkach wojen nowożytnych. Coś takiego się po prostu nie dzieje. Poza tym, jak możemy oczekiwać, że powstańcy, którzy mieli w sumie około trzy i pół tysiąca jednostek broni, jakim cudem możemy oczekiwać, że tak słabo uzbrojone oddziały powstańcze mogłyby zabić tak wielu wrogów? My też mamy fałszywe wyobrażenie o Powstaniu Warszawskim. Nam się wydaje, że Niemcy non-stop szturmowali nas setkami, hordami jakimiś nacierali, a prawda jest taka, że Niemcy asekuracyjnie pacyfikowali Powstanie Warszawskie. Nie chcieli ponosić strat. Traktowali to jako operację antypartyzancką. W Powstaniu Warszawskim udało nam się zestrzelić jeden samolot i zniszczyć sześć czołgów. Zniszczyć, podkreślam. Nie Obezwładnić czasowo, tylko zniszczyć sześć czołgów. No ale czym mieliśmy zestrzeliwać samoloty i obezwładniać czołgi? I tak naprawdę czym mieliśmy zabijać tych Niemców? Była tylko jedna jednostka niemiecka, która była jednostką karną i szła w ogień. Nie zwracała uwagi na straty. Atakowała odurzona alkoholem. To był pułk specjalny Oskara Dirlewangera, kata Warszawy, mordercy ludności Woli, który pacyfikował Wolę, zabijał ludzi w Śródmieściu, a potem zniszczył częściowo Stare Miasto. No postać wyjątkowo ohydna. Jeżeli spojrzymy na to, to grupa Reinefartha, w skład której wchodził Dirlewanger, która najpierw wyrżnęła Wolę, potem przez Śródmieście dotarła do, do Placu Saskiego, potem spacyfikowała Stare Miasto w sierpniu. Przez cały miesiąc walk ona miała straty na poziomie dwa tysiące dziewięćset zabitych, rannych, zaginionych, a jednocześnie zadawała nam straty jak dziesięć do jednego. No, powstanie warszawskie pod względem wojskowym to był dramat i żeby ten dramat złagodzić po wojnie, wymyślano takie opowieści.
W takim razie jak te straty wyglądają na tle innych operacji, bo mówię, że powstanie było operacją antypartyzancką. Jak w porównaniu do innych operacji antypartyzanckich niemieckich, czy te straty są duże, czy małe?
Jeżeli to porównamy do innych operacji przeciwpartyzanckich niemieckich, to są to straty totalnie duże, ponieważ mówimy o dwumiesięcznej bitwie miejskiej, w której Niemcy musieli zaangażować siły wielkości korpusu. Do żadnej operacji przeciwpartyzanckiej, no pomijając pewne bitwy z partyzantami w Jugosławii, ale nawet tam nie ponosili takich strat. Jeżeli mówimy o Powstaniu Warszawskim jako o pacyfikacji partyzantów, to jest to bitwa wyjątkowo krwawa, wyjątkowo długa i wyjątkowo ciężka. Natomiast jeżeli porównamy ją do strat na froncie, no to jednak dynamika i intensywność tych walk jest co najmniej trzykrotnie niższa. To wynika z bardzo prostego powodu. Powstańcy byli bardzo odważni, byli bardzo waleczni, walczyli hardo, walczyli o swoje życie ze znienawidzonym wrogiem i okupantem i wiedzieli, że ten wróg nie da im pardonu i ich po prostu zabije. Przez sześć tygodni Niemcy nie uznawali powstańców za kombatantów i wziętych do niewoli często po prostu zabijali. Więc walczyliśmy heroicznie, ale nie mieliśmy broni. I heroizmem we współczesnej wojnie, we, przy współczesnym rozwoju techniki wojskowej, heroizmem nie zastąpi się broni. Nie mieliśmy artylerii, a Niemcy rozstawiali sobie moździerze dwie przecznice od naszych pozycji, na co strzeliwali bez ryzyka ognia kontrbateryjnego. Te słynne szafy, krowy, czyli wyrzutnie ciężkich pocisków niekierowanych, one stały sobie często dwa trzy kilometry od celu i Niemcy strzelali z tych samych pozycji całymi dniami, bo wiedzieli, że my niczym im nie odpowiemy. No to przy tym niesymetrycznej walce, no nie ma szans, żebyśmy zadali przeciwnikowi straty porównywalne do tego, jakie on nam zada. No to jest tragiczne. No to w żaden sposób nie umniejsza heroizmu powstańców, ich woli walki.
No. To w takim razie jak Niemcy pacyfikowali powstanie? W jaki sposób walczyli z powstańcami, skoro mają tak niewielkie straty?
Znaczy ja bym nie powiedział, że one są niewielkie, jednak trzy tysiące zabitych i dziesięć tysięcy rannych, jak na przeciwnika, który miał broni na pułk piechoty, to są to straty jednak bardzo duże. Pytałeś mnie o porównanie tego do innych walk partyzanckich czy do frontu, tak, więc to były te różnice, ale jednak no, te straty Po stronie niemieckiej były znaczące. Nie było tak, że one nie miały znaczenia. Natomiast chodzi o to, że Niemcy starali się nie ponosić zbyt dużych strat przy pacyfikacji powstania, dlatego ono trwało tak długo. Niemcy nie wykonali generalnego szturmu na Warszawę, tak jak się często to wyobraża. To nie był tak jak szturm Berlina czy Stalingradu. Niemcy mieli mało oddziałów bojowych, szturmowych. Większość ich oddziałów to byli starzy policjanci, którzy nadawali się tylko do blokowania ulic. Oni wcale nie szturmowali naszych pozycji. Tylko niewielka część oddziału von den Bacha miała wartość bojową, która pozwalała im nacierać. W związku z czym von den Bach musiał pacyfikować jedną dzielnicę naraz, bo nie miał siły, żeby atakować więcej. Dlatego Żoliborz czy Mokotów praktycznie przez dwa miesiące nie były atakowane, bo Niemcy nie mieli siły, żeby je zaatakować. Była tylko jedna tak naprawdę dywizyjna grupa uderzeniowa Reinefartha, która po kolei pacyfikowała najpierw Wolę, potem Stare Miasto, potem Powiśle. Dopiero we wrześniu to się zmieniło, kiedy front dotarł nad Wisłę również w Warszawie i Niemcy ściągnęli wojska liniowe, dywizje pancerne. One w dwa tygodnie spacyfikowały całe powstanie. Natomiast no, Niemcy używali niewielkich sił, które starały się nas bardziej ostrzeliwać niż szturmować. Walka sprowadzała się do starć patroli, kompanii, plutonów, o walki o pojedyncze domy, o kwartały domów. Niemcy mieli bardzo mało artylerii, musieli zamiast tego wspierać się lotnictwem, ale tego lotnictwa też nie było tak dużo. Zresztą o tym, jak Niemcy pacyfikowali powstanie warszawskie, co do taktyki, o której wspominasz, no to odsyłam do książki Dawid kontra Goliat, niemieckie specjalne środki bojowe w Powstaniu Warszawskim. Norbert Bączyk, Grzegorz Jasiński.
Na dzień dzisiejszy jedna z najlepszych książek o Powstaniu Warszawskim w tej tematyce, moim zdaniem.
My dzisiaj możemy tak naprawdę prześledzić straty poszczególnych jednostek niemieckich. Mamy tyle dokumentów niemieckich, że my możemy na przykład powiedzieć, że dziewiętnasta Dywizja Pancerna straciła w powstaniu tylu a tylu żołnierzy. To było około dwustu ludzi. Mówię o zabitych, rannych, zaginionych, bo to zawsze należy to podkreślać. Nie mówię o zabitych. dwudziesta piąta Dywizja Pancerna miała bardzo podobne straty. Wiemy, ile dokładnie Luftwaffe straciło żołnierzy. Wiemy, ile saperów niemieckich zginęło w Powstaniu Warszawskim. Wiemy doskonale, ile zginęło żołnierzy wojsk pancernych w Powstaniu Warszawskim. Powstanie Warszawskie pacyfikowało w sumie ponad trzysta różnych pododdziałów. Często zupełnie egzotycznych, jak na przykład białoruskie bataliony wartownicze, ukraińskie pułki. Dla wielu tych pododdziałów mamy bardzo szczegółowe dane. One wszystkie potwierdzają ogólną zasadę co do ogólnej liczby strat. Nie jest tak, że coś nam zgrzyta w tych dokumentach. Saperzy szturmowi, oddziały, które szły do ataku w pierwszej linii, które torowały drogę nawet oddziałom Dirlewangera. Możemy dokładnie pokazać, a często nawet wskazać nazwiska, no bo to nie jest tak, że wydarzenia sprzed osiemdziesięciu lat to są tajemnicze hi- historie jak z okresu starożytności, że nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ilu tak naprawdę Juliusz Cezar zabił Galów pod Alezją na przykład, albo odwrotnie. I tutaj możemy się oprzeć na bardzo szczegółowych źródłach. Ci ludzie mieli rodziny, Funkcjonował niemiecki Czerwony Krzyż i tak dalej, i tak dalej. Kiedy mówię o trzech tysiącach zabitych Niemców, czy też żołnierzy wojsk hitlerowskich, myślę, że co najmniej dwa tysiące z nich moglibyśmy wskazać z imienia i z nazwiska.
No dobrze, Norbert, dziękuję Ci zatem za tą dzisiejszą rozmowę. Jeszcze na zakończenie chciałem zaprosić do obserwacji naszych mediów społecznościowych, czy to Instagrama, czy to Facebooka, i czekamy na komentarze i na dyskusję na temat naszych tematów, bo dzisiejszy temat jest wyjątkowo dyskusyjny i z chęcią wejdziemy w jakąś polemikę.
No wiesz, Kamil, ale też jest takie mądre powiedzenie, że z liczbami się nie dyskutuje, ale jak najbardziej z liczbami można również dyskutować.
Także czekamy wszędzie tam na wasze komentarze i do usłyszenia, do następnego razu. Dziękuję, Norbert.
Dziękuję za uwagę.